Om Ganapataye Namaha. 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 Hum. Drodzy widzowie, to znowu kolejna ceremonia ognia. W waszych intencjach to wy jesteście beneficjentami, odbiorcami tej ceremonii. To dla was czynię w każdym miesiącu, a szczególnie podczas przesileń, ceremonię ognia. Ceremonia już ma bardzo szeroki, daleko sięgający rytuał i obyczaj dla wielu z was. To wy, moi drodzy, dzięki tej ceremonii otrzymujecie błogosławieństwo mocy żywiołów, moc archanielską, a przede wszystkim płynące z tego błogosławieństwa. Dzisiejsza ceremonia ma ten szczególny wymiar i znaczenie, ponieważ przybliża nas już w kolejnym miesiącu, w kolejnej dekadzie, z kolejnym rokiem coraz bardziej do Świątyni Przejrzystego Światła. Świątynia Przejrzystego Światła, świątynia czterech filarów mocy, archetypów odnoszących się do ognia, wody, ziemi i powietrza. Łącząc się, stwarzają moc najwyższego eterycznego stanu. To dzięki tej ceremonii, to dzięki ceremonii ognia doświadczamy najwyższej postaci samskary, sakramentu duchowego. Wy, drodzy moi, czyniąc w ofierze, składając w swoich domach wasze intencje, przekazując dla siebie błogosławieństwo znaku pokoju i wzajemnego wsparcia w kręgu duchowym, macie możliwość Dzięki światłu świecy, ofiarowanym owocom, wodzie i kwiatom macie możliwość uczestniczyć zawsze ze mną podczas ceremonii ognia. Niech się spełnią wszystkie wasze życzenia, wszystkie wasze intencje, a dzięki temu błogosławieństwo będzie spływać na wszystkich tych, którzy was otaczają, czyli waszych bliskich, przyjaciół i nieprzyjaciół, bo ceremonia ognia ma swoją wartość nadrzędną. Zawsze spełnia wasze oczekiwania i zawsze, na zawsze z wami pozostanie. Mistrz uzdrawiania duchowego Zbyszko Patyk, mistrz Mitrah. Błogosławię miejsce, w którym będzie ceremonia ognia się odbywać. Przywołuję moc kierunku nieba. Przywołuję moc kierunku ziemi. Przywołuję moc kierunku wschodniego. Przywołuję moc kierunku południowo-wschodniego. Przywołuję moc kierunku południowego. Przywołuję moc kierunku południowo-zachodniego. Przywołuję moc kierunku zachodniego. Przywołuję moc kierunku północno-zachodniego. Przywołuję moc kierunku północnego. Przywołuję moc kierunku północno-wschodniego. Niech ten święty ogień zapłonie dla wszystkich tych, których intencją i potrzebą jest uczestniczenie podczas ceremonii świętego ognia. Niech im błogosławi, przyniesie dobro, zdrowie. Niech się tak stanie. Mocą żywiołu ziemi błogosławię Cię, oczyszczam Cię, uzdrawiam Cię. Niechaj moc żywiołu ziemi Archanioła Gabriela niechaj Cię ożywi, uzdrowi i przyniesie Ci błogosławieństwo. Niechaj moc żywiołu wody Archanioła Rafaela Uzdrowi cię, błogosławi cię, usunie z twojego życia wszelkie przeszkody. Oczyszczam cię, uzdrawiam cię, usuwam z twojego życia wszelkie przeszkody. Świętym ogniem Tarza Wedy. Mocą archanielską Archanioła Michała. Niech się tak stanie, zgodnie z moją wolą. Archanielską mocą Archanioła Uriela oczyszczam cię, uzdrawiam cię, usuwam z twojego życia wszelkie przeszkody. Niechaj moc Vayudev przyniesie dla ciebie moc i uzdrowienie. Om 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 Om.